Wiara jest przynależnością do Pana Boga, pielęgnowaną, upragnioną, kontynuowaną. Wiara jest zatroskaniem o Pana Boga w życiu swoim. Przeciwnie, pielęgnowanie obcości swojej w stosunku do Pana Boga oraz zapomnie- zapomnienie o Nim czyni człowieka obcym Bogu i niezrozumiałym dla siebie. Bo człowiek ma być święty, czyli Bogiem przeniknięty, Bogiem przeobrażony. Wspólność myślenia i działania z Panem Bogiem, dołączenie swej słabości i marności do wszechpotęgi Boga jest najlepszym wyborem. I tak ma być. Przynależność do Boga, czyli żywa, praktykowana wiara, czyni człowieka życiem innej jakości. Miłość ofiarna, uprzedzająca, mądra, zapobiegliwa, długomyślna to cechy ludzi, którzy praktykują wiarę. Nie wolno dać sobie narzucić światowego uproszczenia. Świat w stosunku do miłości katolików, bo świat ma pretensje do tego, żeby katolicy ich miłowali. Świat oczekuje, by katolicy byli naiwni w rozdawnictwie siebie i swego i by byli łatwym łupem, który można bezpiecznie użyć i zużyć z pominięciem jakiejkolwiek bezkarności. No bo przecież katolikowi to można wszystko zrobić, a on się nie powinien obrazić i jeszcze to usprawiedliwić. Takiego katolicyzmu nie ma. Takie mogą być dzieci w piaskownicy, tylko do pewnego wieku. Brak dojrzałości, przebiegłości, mądrości czyni katolika naiwnym. Miłość bez mądrości to naiwność, a naiwność jest leniwą głupotą. Jak się komuś nie chce pomyśleć i przewidzieć i zastanowić, to głupota. Miłość bliźniego aż do miłości nieprzyjaciół nie oznacza więc naiwności, lecz oznacza rezygnację z mściwego odwetu na rzecz sprawiedliwego sądu, chociaż sądy ziemskie też muszą być, bo inaczej nie byłoby życia.
I miłość bliźniego oznacza ochotny dar z siebie. Największym darem dla nieprzyjaciela będzie, gdy zatroszczysz się o jego zbawienie, czyli zadziałasz, aby on się zbawił. Grzech mu przebacz, pomódl się, by się nawrócił. To gdyby to było możliwe, aby się zbawił, w wieczności miałbyś wielkiego wdzięcznika na całą wieczność. Nie potępić go, ale doprowadzić do nawrócenia, przeobrażenia, przemiany. Kto modli się za nieprzyjaciół, węgle rozżarzone kładzie na jego głowę, mówi obrazowo Pismo Święte. Dlatego wielkoduszność oznacza, że proszę cię o tysiąc kroków, możesz iść z kimś dwa tysiące. To jest ta wielkoduszność. Ale taka zemsta mafijna, rodowa nie ma sensu, bo zło się nigdy nie skończy. Gdy cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. To znaczy nie bój się. Lecz gdy Pana Jezusa niesprawiedliwy sługa uderzył, Pan Jezus upomniał się o, o, to niesprawiedl- o tę niesprawiedliwość. Uderzyć więźnia w tamtych czasach w policzek było zbrodnią, bo dziś to już nie. W Polsce jest wielu więźniów, którzy siedzą w więzieniu za nic. No bo ktoś musi do więzienia pójść. Żeby zgasić aferę, trzeba kogoś w coś wrobić. Modlitwa za nieprzyjaciół prowadzi do tego, by łaska Boża przemieniła serce nieprzyjaciela w jakimś wydarzeniu, które odbierze mu jego pychę. Będzie to wydarzenie, które można nazwać budującym upokorzeniem. Chyba żeby się taki zastanowił, co jest raczej trudne i rzadkie.
Oddanie sprawiedliwości Bogu jest najstraszliwszym wyrokiem, bo gdy się Bóg o pokrzywdzonych upomina, to nie ma większej sprawiedliwości ziemskiej nad Bożą sprawiedliwość. Sprawiedliwość Boga jest niechybna, dokładna. To jest sprawiedliwość, której należy się bać. Jak chcesz się uchylić od sprawiedliwości, schroń się w przestrzeń miłosierdzia. Ale żeby miłosierdzia dostąpić, to musisz się skruszyć przed Bogiem i o nie prosić. Miłosierdzie jest odpowiedzią Boga dla ludzi skruszonego serca. Nie ma miłosierdzia jako rozrzutna naiwność. Takie miłosierdzie nie istnieje. Miłosierdzie wymaga skruchy, czyli dyspozycji, pragnienia. I tego ci trzeba. Wezwany bowiem jesteś do świętości. Świętość jest udziałem w Bożym życiu i w mądrości Bożej. A skoro jesteś nazwany świątynią Ducha Świętego, czyli miejscem zamieszkania Boga, można powiedzieć, że Bóg sobie z ludzi uczynił swą ojczyznę i chce w tej ojczyźnie ludzkiej mieszkać, to to ciebie zobowiązuje do pielęgnacji człowieczeństwa, byś nie żył dowolnie, swawolnie, frywolnie, lecz byś żył święcie. Święte życie to nie jest rozpłaszczenie się w wygodzie, lecz jest to życie trudne, ofiarne, Bogu wierne, mądre, bogobojne, budujące dla innych. Świętość to nie tylko przynależność do Boga, ale to również owoc. Owoc. Świętość przynosi owoc w życiu społecznym. Boże zamysły przekraczają ludzką logikę, ludzką podejrzliwość. Ale Boże zamysły mają mądrość wieczną i są koniecznością, w którą trzeba się schronić, Bo Bóg ci to daje, bo Bóg tak chce, bo ty, który w Bogu pokładasz nadzieję, ufaj Jemu do końca i pozwól, by Pan Bóg prowadził ciebie do końca. Przez boski zamysł. Pozwól się Panu Bogu przeobrazić. Potrzebujesz Bożej interwencji, Bożego zdania, czyli posłuszeństwa Panu Bogu. Pan Bóg potrzeba, by był Twoją miłością, upragnieniem, pasją, nie ciężkim obowiązkiem, nie lekkim obowiązkiem, lecz by był głodem i zrozumianą, przyjętą koniecznością. A ponieważ między grzesznikiem a Bogiem jest odległość jakości nieskończonej, to Pan Bóg, by ci uchylić siebie, skrywa się w rzeczywistościach sakramentów świętych, aby w ludzkich okolicznościach dostarczyć ci niewidzialnej łaski do zbawienia koniecznie potrzebnej. Miłować bliźniego, a zwłaszcza nieprzyjaciół, oznacza mieć spojrzenie tak wielkie, że w tym wielkim spojrzeniu, w tym rzucie umysłu swego ku wieczności bezkresnej, otóż w tym spojrzeniu wiary, w tej wielkoduszności, człowiek łączy się z miłością odkupieńczą Pana Boga i dostępuje mądrości, która jemu mówi, że w Bogu i przed Nim nie ma straty niepowetowanej. To znaczy, że nawet z męczeństwa Twojego, gdybyś go dostąpił, Bóg wyprowadzi dla Ciebie triumfujące życie. Bo jeśli Bóg ociera wszelkie łzy i chce doprowadzić do sytuacji, gdzie nie będzie łez, krzyku, narzekania, gdzie pierwsze rzeczy przeminą, gdzie choroby się skończą, gdzie, gdzie krzywdy zostaną przerwane, gdzie Bóg będzie bogował w sercu tych, którzy Go miłowali, Jemu na to pozwolili, to jeśli jesteś człowiekiem wiary, to będzie ci to dane. Którzy zaś pójdą swoją drogą, dostąpią przekleństwa i zgrzytania zębów w ogniu nieugaszonym, którzy dostąpią swojego piekła w bezkresności bezterminowej.
Módl się, abyś miał w życiu jakąś świętość, przed którą zgina się twoje kolano, przed którą ugina się twój umysł, przecież dość odważny, rozpyszniony, samostanowiący. Proś Boga o dar bojaźni Bożej, byś nie próbował być herosem i mędrcem przed Bożym obliczem. Módl się o to, byś był według zamysłu Bożego, a nie według pomysłu swojego. Według woli Bożej, a nie według własnych ambicji. Proś Pana Boga o mądrość, męstwo i wytrwałość, abyś swą postawą przyczynił się do uratowania wielu już prawie zanurzonych w piekle z powodu niedbalstwa i pychy wyniosłej w życiu swoim. Skoro i Ty masz uszanować siebie jako świątynię Bożą, to Ty nie możesz być według własnego pomysłu. Oddaj się Panu Bogu, aby On z Tobą uczynił to, co dla Ciebie zbawienne, konieczne. Świętość Boga najbardziej się ujawnia pod postacią chleba, gdzie On chce wkroczyć w Ciebie, zjednoczyć się z Twoim ciałem i duszą, abyś się przeobraził i był człowiekiem uświęcającym się co dzień. Mawiają ludzie, że wydawanie pieniędzy jest największą umiejętnością na ziemi. Załóżmy, że jest to prawda, ale mądrością jeszcze większą jest przeżyć dzień i nie powiększyć sobie czyśćca. Przeżyć dzień i zrobić coś dobrego, ale o wymiarze wiecznym. To jest mądrość. Dane jest to ludziom cichego, pokornego serca. A ciche i pokorne serce nie jest słabe, marne, zastraszone. Człowiek cichego i pokornego serca jest mężny, dzielny, odważny, któremu byle kto w drogę nie wejdzie. Módl się więc, by łaska Boża w Tobie zwyciężyła, abyś nie był padłem tego świata i planktonem wyborczym dla tych, którzy chcą dzierżyć władzę i dysponować Twoimi podatkami. Módl się o mądrość, abyś na ziemi stanowił o ziemi według zamysłu Bożego.